Redakcję R N kropka E U wspiera sklep OleOle. Elektronika w internetowej cenie.
A R N dot E U.
Przepychanki między Epiciem i Apple trwają w najlepsze, a jeden z jej aspektów już znalazł swój ciąg dalszy w sądzie. Ale nie uprzedzajmy faktów. Szybki skrót dla tych, którzy nie oglądali poprzedniego odcinka. Epic, czyli właściciel Fortnite, nie chce płacić marży zarówno Apple, jak i Google'owi od sprzedawanych w aplikacji V-Bucksów, czyli wewnętrznej waluty premium. Dlatego wprowadziło płatność z pominięciem zainteresowanych, za co wyłapało bana. I tutaj następuje ciąg dalszy historii. Apple tak się wściekło, że powiedziało, że wywali ze swojej platformy nie tylko Fortnite'a, ale wszystko, co jest związane z Epiciem, łącznie z cofnięciem narzędzi deweloperskich należącemu do Epica Unreal Engine oraz wszystkim podmiotom, które z nich korzystają. Innymi słowy, Apple powiedziało, że jeżeli Epic chce wojować, to proszę bardzo, ale wymiecie ze swojej platformy cały soft korzystający z Unreal Engine, nawet jeżeli firma z niego korzystająca nie ma żadnych innych powiązań z Epiciem. To właśnie stało się przedmiotem sporu, z którym musiała się zmierzyć sędzia Yvonne Gonzalez-Rogers. Wynik? Można skrócić to do tego, że sędzia powiedziała Apple'owi, że ten nie może karać niezależnych deweloperów za korzystanie z narzędzi Epica, więc póki co aplikacje zostają, ale jednocześnie Epic nie może oczekiwać, że przyjdzie do Tima Cooka do domu, nasra mu na dywan, mimo powszechnej wiedzy, że nie można srać na dywan, po czym ma pretensje, że ten wywalił go z chaty. Innymi słowy, deweloperzy na razie są bezpieczni, ale sprawa pomiędzy Epiciem i Applem nadal jest nierozstrzygnięta, bo zakładam, że na tym się nie skończy. Chwila. Słyszycie ten dźwięk? Co to może być? Nvidia, nierządnico ray tracingowa, przestań mi open source'a prześladować! <clears throat> Toż to Linus Torvalds, słynny fiński twórca systemu operacyjnego Linux. A co on się tak denerwuje na Nvidię? A, bo próbuje kupić A R M Ltd. I co w związku z tym? Cóż, wyjaśnijmy sobie podstawy. A R M Ltd to początkowo brytyjska, a obecnie globalna firma zajmująca się głównie, choć nie tylko, projektowaniem i licencjonowaniem procesorów A R M. A procesory A R M to są właśnie te chipy, które znajdują się w waszych smartfonach, tabletach oraz w setkach innych, mniej lub bardziej oczywistych urządzeń, jak mikrokomputery spod marki Raspberry Pi, inteligentne lodówki, nawigacje czy nawet autopilot w Tesli. Dlaczego procesory oparte na architekturze A R M są tak popularne? Jednym z głównych powodów jest fakt, że koszty licencyjne udzielane przez firmę są bardzo niskie, a do tego przez trzydzieści lat istnienia na rynku firma zbudowała sobie taką pozycję, że właściwie nie ma konkurentów. I właśnie fakt powszechnej dostępności oraz tak niskie koszta licencyjne sprawiły, że platforma A R M stała się prawdziwą mekką twórców programów open source, w tym również Linuxa.
Czemu więc przejęcie ARMA przez Nvidia miałoby coś zmienić? Cóż, przede wszystkim Nvidia nie tworzy swoich chipów zgodnie z duchem open source, wręcz no, przeciwnie. Jak wskazuje redaktor OwnSnap, zieloni nie wahają się żądać horrendalnych cen za topowe karty graficzne, wiedząc, że ich najbliższy konkurent, czyli A M D, nie jest w stanie konkurować z nimi o najwyższą półkę i za przykład podaję tutaj przecieki, jakoby R T X trzy tysiące dziewięćdziesiąt miał kosztować zawrotne dwa tysiące dolarów. Zdają się to potwierdzać również słowa Linusa, który w trakcie przemowy na Aalto Talk stwierdził, że Nvidia jest najgorszą firmą, z jaką kiedykolwiek przyszło mu współpracować, co zwieńczył pokazaniem zielonym środkowego palca. A wszystko to ze strachu, że w momencie przejęcia ARM Nvidia drastycznie podniesie koszta licencyjne procesorów, tym samym podnosząc ceny wszystkich smartfonów i innych urządzeń, ale jednocześnie zabije tym samym mnóstwo projektów open source. Stąd wielu ekspertów wskazuje na to, że interwencji powinien podjąć się sam rząd U S A celem zablokowania tego przejęcia. Czy ktoś zdoła ich powstrzymać? Nie wiem. Czy ktoś zdoła powstrzymać Jeffa Bezosa przed zbudowaniem orbitującego wokół Ziemi miasta? Też nie wiem. Ale wiemy, że Jeff ma dalekosiężne plany. Jeff Bezos to właściciel Amazonu i obecnie najbogatszy człowiek na świecie o majątku szacowanym na zawrotne sto dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek siedem miliarda dolarów, czyli ponad trzy razy tyle, ile wynosi produkt krajowy brutto medialnej ostatnio Białorusi. Innymi słowy, w dużym uproszczeniu, cały dziesięciomilionowy naród białoruski musiałby pracować ponad trzy lata, żeby wyprodukować ilość dóbr i usług wartą tyle, co obecny majątek Bezosa. Nic więc dziwnego, że Jeff nie boi się mierzyć wysoko. Czy, czyli w kosmos. A pomóc w tym może mu jego inna firma Blue Origins, czyli jeden z głównych konkurentów nieco bardziej medialnego SpaceX należącego do Elona Muska. Plany obejmują stworzenie ludzkiej kolonii na Księżycu. W tym celu Jeff zamierza wysłać na naszego naturalnego satelitę misję załogową jeszcze przed dwa tysiące dwudziestym czwartym rokiem. Ale to nic w porównaniu z planami stworzenia ogromnej, ale naprawdę ogromnej stacji orbitalnej, która będzie naśladować Ziemię. Ten projekt niestety może zająć trochę dłużej, bo data nie jest konkretna. O stacji mówi się w kategoriach nadchodzącej dekady. I normalnie można byłoby to wziąć za bajdurzenie nawiedzonego fanatyka, ale kiedy mówi to najbogatszy gość na Ziemi, to zaczyna to brzmieć całkiem konkretnie. A czy dojdzie do skutku? Cóż, do skutku czasem dochodzą najdziwniejsze projekty. Jak mobilny Wiedźmin A R. Kojarzycie Pokémon Go? Każdy kojarzy Pokémon Go, nie wygłupiajcie mi się tutaj. No to jeżeli nie przemawia do was łapanie w kulki kolorowych stworków, a potem zmuszanie ich do walki, to znaczy jeżeli zamiast łapać stworki wolicie po prostu je mordować, to w sieci właśnie ukazał się zwiastun mobilnej gry The Witcher Monster Slayer. Wygląda to nawet całkiem spoko, z tego co zrozumiałem będziemy mogli się bić z mobkami, ale oprócz tego spotkamy również N P C, z którymi da się handlować bądź dostać zlecenie. A wy, czy taki klonik Ingressa zmusi was do ruszenia tyłka sprzed kompa? Czy nie bardzo? Dajcie mi znać w komentarzach i jak zwykle do zobaczenia w przyszłym tygodniu. Pa pa!